W studiu Kongresu Edukacji Ekonomicznej profesor Waldemar Rogowski, główny analityk Biura Informacji Kredytowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, profesor Szkoła Główna Handlowa.
Cieszę się. Panie profesorze, operuje pan, nie chcę pan powiedzieć, że przerzuca pan tony liczb, operuje pan liczbami na co dzień, więc chciałabym się przy nich na moment zatrzymać, ale zapytać pana o liczbowy kontekst dla młodych, tak zwanych młodych dorosłych. Dzisiaj w tym studio podejmujemy temat finansów widziany z różnych stron. Ja myślę, że dobrze byłoby, gdybyśmy pogłębili trochę temat zadłużenia. Czy młodzi dorośli mają jakiś problem z zadłużaniem się? Czy możemy jakoś statystycznie uchwycić taki profil dłużnika?
Tak, możemy. Obecnie takich osób w wieku 18-25 lat, którzy są czynnymi kredytobiorcami czy pożyczkobiorcami, bo zaciągają zarówno kredyty bankowe, jak i pożyczki pozabankowe, to jest około 715 tysięcy młodych osób i to jest niecałe 5% populacji kredytobiorców wszystkich. Natomiast jeżeli chodzi o wartość zadłużenia, to jest niecałe tam 16,5 miliarda złotych i to jest tylko 2,3% wartości zadłużenia wszystkich Polaków. Czyli można powiedzieć, że ten segment rynku jest mały. Młodzi się nie zadłużają, a to dlatego, że trzeba chyba redefiniować pojęcie dłużnik w polskiej kulturze, bo ja patrzę, że chyba bycie dłużnikiem jest taką stygmatyzacją pewną, negatywną. No, wszyscy jesteśmy dłużnikami. Polacy się boją kredytu, dlatego że uważają, że bycie dłużnikiem jest czymś złym. Jeżeli, bo to też pokoleniowo widać, ale też przestrzennie, szczególnie południowo-wschodnia Polska ma takie podejście, jeżeli potrzebujesz coś kupić, to masz dwa wyjścia, albo oszczędzać na to, czy przesunąć decyzję konsumpcyjną w czasie, albo iść do rodziny, albo do znajomych. Prawda? Nie jestem pierwszym wyborem instytucjonalność. Ja zawsze tłumaczę, że kredyt nie jest niczym złym i wiele gospodarstw domowych i wiele gospodarek jest zbudowanych na ciągłym długu. Bo co to jest kredyt? Tak naprawdę to jest konsumpcja dzisiejsza, konsumpcja przyszłych dochodów. Więc żeby być odpowiedzialnym kredytobiorcą czy pożyczkobiorcą, trzeba sobie odpowiedzieć na fundamentalne pytanie. Czy moje kompetencje, umiejętności będą miały wartość rynkową w przyszłości? Inaczej mówiąc, czy ja będę miał dochody na obsługę tego kredytu? Jeżeli moja odpowiedź będzie pozytywna, to nie ma co kredytu się bać. Czyli dzisiaj zaciągam kredyt pod przyszłe moje dochody.
Kiedy myślę o BIK-u, to tak jak wielu dziennikarzy, no myślę o tych liczbach, o których wspominałam wcześniej, ale czy my systemowo jesteśmy w stanie docierać głębiej do tych motywacji, źródeł, które stoją za zaciąganiem długu?
Tak, to bardzo ciekawe badania mamy na temat takiej nowej formy płatności w internecie, w e-commerce, ale także to jest forma kredytu. Nazywa się BNPL, prawda, czyli Buy Now, Pay Later. I okazuje się, że to jest taki instrument inkluzywności młodych. Czyli pierwszy kontakt z rynkiem finansowym i z zobowiązaniami właśnie młody człowiek uzyskuje nie przez kredyt bankowy, tylko przez BNPL. Taką rolę też pełni pożyczka pozabankowa. Co ciekawe, młodzi ludzie częściej niż starsze osoby korzystają z pożyczek pozabankowych, bo one są z ich perspektywy bardziej dostępne, elastyczne niż kredyt bankowy, bo bank dalej jest postrzegany często niestety jako taka tradycyjna, staromodna instytucja, prawda? Natomiast ta firma pożyczkowa jest taka zwinna, nawet w reklamach, prawda, pokazuje się jako taka bardziej zwinna, przyjazna temu młodemu pokoleniu. Ale w ogóle kredytowanie w Polsce jest bardzo ciekawym zjawiskiem dzisiaj, dlatego że mamy takie zjawisko, które się nazywa delewarowanie, czy w ogóle odchodzenie od długu. I to dotyczy nie tylko gospodarstw domowych, ale dotyczy także przedsiębiorców. Ale że jesteśmy w gospodarstwach domowych, to chcę Państwu powiedzieć, że mamy dzisiaj o 5% mniej kredytobiorców w ogóle w porównaniu z tym, co mieliśmy w 2019 roku. Czyli liczba Polaków korzystających z kredytu systematycznie spada. Nie rośnie, a spada. No i ci młodzi są w tym, można powiedzieć, początku swojej drogi zawodowej i też nie za bardzo sięgają po ten kredyt. Boją się kredytu.
Ale jeśli mamy te płatności odroczone, które są nowym, powiedzieliśmy sobie, tematem, jeśli jest taka sympatia do pożyczek pozabankowych, to czy jesteśmy w procesie systemu edukacji ekonomicznej gotowi na to zdaniem Pana?
Tak, tak. Pozabankowych? Mhm.
Ta młoda grupa jest gotowa?
Nie. Nie jest, dlatego ja uważam, taką porównanie dam. My dajemy możliwość korzystania z rynku finansowego szeroko pojętego, czyli kredytowego i kapitałowego, osobom, które nie mają kompetencji. To tak jakbyśmy dali możliwość jeżdżenia samochodem osobom, które nie mają prawa jazdy, czyli nie mają podstaw. My nie przygotowujemy dorosłego, młodego człowieka, on ma maturę, ma studia, prawda, czy studiuje, do życia w świecie finansów. On nie ma tego certyfikatu finansowego. W porównaniu na przykład z młodymi osobami z krajów anglosaskich, tam jakiego kierunku studiów by nie skończył, na jakiejkolwiek uczelni, on potrafi po pierwsze policzyć marżę kredytową, potrafi wybrać najlepszy kredyt, najlepsze ubezpieczenie dla siebie. W większości przypadków, kiedy mamy do czynienia ze studentami nie studiów ekonomicznych, chociaż z ekonomicznymi studiami też jest pewien problem, ale na przykład studiów medycznych, bo mam z nimi zajęcia, jak mówię, pokazuję ofertę kredytową, wybierz, która jest dla ciebie najlepsza. Nie mają takiej wiedzy. My wpuszczamy te osoby młode na rynek bez kompetencji, bez wiedzy.
Czy studia to jest ten etap, na którym widzi Pan przestrzeń do edukacji ekonomicznej?
Za późno.
Mhm.
Tak naprawdę powinniśmy zacząć już od przedszkola, czyli pewne postawy ekonomiczne Bo z tym trzeba, musi być nawyk.
Rosnąć.
Rosnąć, bo oczywiście to jest nawyk. Tu dużą rolę odgrywa rodzina, bo tak jak obserwuję, jeżeli jest ta kultura w rodzinie, czy przedsiębiorczości, czy kultura właśnie związana z kredytami, to jest ten młody człowiek słucha rozmów rodziców, prawda? Teraz pytanie, jaka będzie reakcja rodziców, jak młody się człowiek zapyta, tato, mamo, słyszę, że rozmawiacie o kredycie mieszkaniowym, który spłacacie, opowiedzcie mi coś o tym kredycie, prawda? I mamy dwie skrajne postawy, prawda? Z jednej strony postawa negatywna, to nie twoja sprawa, to sprawa dorosłych, ja mówię o młodszych osobach, albo z drugiej strony pozytywna. Chodź usiąść, bo to nasz wspólny kredyt. Zobacz, co to znaczy. To znaczy, musimy mieć wyrzeczenie, nie możemy ci teraz tego kupić, bo mamy raty do zapłacenia. Musi zrozumieć hierarchię płatności. Czyli to rodzina też powinna mieć taką rolę edukacyjną, ale tutaj, mówię, to gen potrzebny kulturowy jest tej rodzinie.
Ja dostrzegam, że jest jeszcze bramka numer 3, czyli nie wiem, może chciałabym Ci powiedzieć, ale nie wiem, nie znam się, nie chcę Cię wprowadzić w błąd.
Mhm.
I zastanawiam się, czy jest w ogóle przestrzeń w naszej kulturze, bo o niej też Pan mówił, na to, żeby budować pewien taki pakiet wiedzy na temat życia z kredytem. To jest takie podejście bardzo popularne za oceanem. W Stanach Zjednoczonych ten kredyt jest często potrzebny, żeby finansować edukację i tam już wszyscy są przyzwyczajeni do tego, że kredyt nam towarzyszy.
Tak, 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 tak.
Czy to jest jakiś temat w ramach edukacji ekonomicznej też po tej naszej stronie oceanu?
Tak, oczywiście jest do ogrania, tak jak mówię, ale to trzeba zmienić nastawienie kulturowe. Tam, w tym anglosaskim świecie, bycie kredytobiorcą czy bycie dłużnikiem to sobie jako coś pozytywnego, rozwojowego, a u nas stygmatyzująco, o, jesteś dłużnikiem, prawda? Czyli w cudzysłowie może być tym gorszym, bo może ci nie starcza środków, więc musi się zapożyczać. A tam pożyczanie służy de facto to, co pani redaktor podkreśla, rozwojowi, bo przecież za studia płaci się poprzez kredyt hipoteczny, prawda? Mam hipotekę, mam własność nieruchomości i pod to biorę kredyt na samochód, na edukację dzieci. Czy tam życie w tym kredycie jest czymś naturalnym w ich kulturze.
No, scoring można sobie też wyobrazić jako pewien rodzaj treningu finansowego.
Oczywiście, ale scoring to jest wiarygodność. Przecież bardzo często kupując nieruchomość w krajach anglosasków, także w Niemczech, pierwsze pytanie jest właśnie pokaż swoją wiarygodność, uwiarygodnij się. Jaki ma scoring, bo jeżeli wpuścimy na nasze osiedle kogoś, kto ma złą historię kredytową, to nabierze kredytów, nie będzie ich spłacał, to znaczy, że nasza strefa naszego osiedla zostanie uznana za miejsce mieszkania osób o niskiej wiarygodności finansowej, co spowoduje, że wszyscy za to zapłacimy droższym kredytem.
Ma pan profesor z jednej strony takie subiektywne spojrzenie, bo jest często po stronie tych danych dotyczących długu i tematu długu, ale zarazem jako profesor i edukator patrzy szeroko na rynek, czy Czy postawiłby Pan to zadłużenie wyżej w rankingu takich zagadnień ważnych, topowych, palących tematów edukacji ekonomicznej obok ponad oszczędzaniem czy ponad inwestowaniem, a może jest tak, że one jednak muszą się przenikać?
Równo. Muszą się przenikać i być na tym samym poziomie, bo są trzy fundamenty finansów osobistych. Kredytowanie, inwestowanie i oszczędzanie. I każde z tych zagadnień jest tak samo ważne i to, co pani redaktor zauważyła bardzo dobrze, przenikają się wzajemnie. Czyli nie można dobrze, odpowiedzialnie kredytować się, prawda, czy zaciągać kredyty, jak nie mamy odpowiedzialnego oszczędzania, odpowiedzialnego inwestowania właśnie, bo to one ze sobą są powiązane, a fundamentem, na którym to wszystko stoi, to jest wiedza i kompetencje. Ale przede wszystkim ta wiedza, którą od małego powinniśmy tym młodym osobom pokazywać. I tu mówię, duża rola rodziny, no tylko nie wszystkie rodziny są w stanie rozmawiać o tak trudnych sprawach, bo nie mają, to z jednej strony, to co pani redaktor mówiła, wiedzy, ale tak chyba w Polsce nie ma, tak jak ja patrzę, no ja nie miałem problemu nigdy rozmawiać o pieniądzach, prawda, z dziećmi, ale wydaje mi się, że to jest problem też, że w Polsce nie ma kultury rozmawiania o pieniądzach. Zarówno o tym, że jak inwestować, prawda, czyli o nadmiarze pieniędzy, jak i tej drugiej stronie, że trzeba pożyczać pieniądze. Jak to odpowiedzialnie zrobić. W ogóle temat pieniędzy chyba w polskiej kulturze rodzinnej jest tematem tabu.
No, tematem tabu jest już prosta odpowiedź na pytanie, ile zarabiasz, mamo, tato, czy odpowiadać, czy nie.
Tak, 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 tak.
Nadal nie wiemy do końca, jak się w tej sytuacji zachować.
No powinniśmy, ja uważam, że zawsze trzeba powiedzieć, ile zarabiam i zbenchmarkować się, zobacz, bo my dajemy wzorce tym dzieciom, prawda? Jeżeli dajemy pozytywny wzorzec, zobacz, mam wysokie kompetencje, to jak chcesz tak samo zarabiać jak tata czy mama, to też musisz te kompetencje, umiejętności nabyć, a my dajemy ci możliwość, wysyłamy cię na języki obce, wysyłamy cię na programowanie po to, żeby ci dać tak naprawdę wędkę, którą ty złowisz złotą rybkę kompetencji, a potem będziesz mógł korzystać z tych środków.
Bardzo dziękuję za tą praktyczną dla wielu słuchających nas poradę.
Ja też bardzo dziękuję.
Profesor Waldemar Rogowski, SGH, główny analityk Biura Informacji Kredytowej, był moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.